45 lat ma klub sportowy Hutnik. Z tej okazji Rada Patronacka klubu ufundowała sztandar, który uroczyście przekazano działaczom i sportowcom na poniedziałkowej Akademii.
Z rąk dyrektora Jerzego Knapika, przewodniczącego Rady Patronackiej, sztandar odebrał prezes Klubu Sportowego Hutnik Jan Figut. Wielu działaczy i sportowców otrzymało odznaczenia. Złote odznaki zasłużonego działacza kultury fizycznej otrzymali Władysław Handziuk i Bogusław Hermanowski. Przyznano też inne odznaczenia.
Baziuk Janusz, odznaka srebrna. Kargoń Zbigniew, odznaka srebrna. Kost Jan, odznaka srebrna. Kurek Jerzy, odznaka srebrna. Nowak Józef, odznaka srebrna. Peszko Roman, odznaka srebrna. Stój Stanisław, odznaka srebrna. Tyrka Jan, odznaka srebrna. Odznaki brązowe. Baran Wojciech, Figut Jan, Gładysz Tadeusz, Łach Stanisław, Sikora.
Spotkanie działaczy, sportowców i trenerów wszystkich pokoleń uświetniły dedykowane im występy artystyczne amatorskiego klubu tańca towarzyskiego NCK.
Trzylecie istnienia pisma licealistów Makulatura było okazją do promocji ósmego numeru pisma i spotkania z krakowskimi dziennikarzami.
Pismo w zasadzie ukazuje się od 3 lat i to jest druga okazja, jak gdyby ten okrągły jubileusz trzyletni, zorganizowania właśnie takiego bankietu redakcyjnego, nie tylko dla naszej gazety, ale też również dla innych gazetek szkolnych, zaprzyjaźnionych, które na dzisiejszy wieczór zaprosiliśmy.
Zaprosiliście wielu gości.
Zaprosiliśmy różnych gości, ponieważ okazuje się, że przez dwukrotne warsztaty dziennikarskie, które organizowaliśmy, udało nam się kilku dziennikarzy zaprzyjaźnić z sobą, między innymi na przykład pana redaktora Jerzego Piekarczyka z Przekroju, który nam dzielnie kibicuje od dosyć dawna, pana Michała Końskiego z Tygodnika Powszechnego, pana redaktora Ciepłego z Polsko-Amerykańskiego Towarzystwa Prasowego. Okazuje się, że przy okazji warsztatów dziennikarskich, które robimy, wiele osób się z nami zaprzyjaźnia i ta przyjaźń trwa, z czego oczywiście się cieszymy bardzo.
Czym jest dla Was makulatura?
Dla mnie przede wszystkim debiutem fotograficznym.
To znaczy, <clears throat> ja zadebiutowałem w poprzednim numerze i także było to dla mnie po prostu jakieś sprawdzenie swoich umiejętności, <clears throat> może nie tyle pisarskich, co dziennikarskich, a w przyszłości chciałbym pisać także, więc to jest jakieś przygotowanie do tego, co będę robił w przyszłości.
Jakie macie ideały dziennikarskie czy fotoreporterskie?
No ja właściwie staram się jakoś artystycznie wypowiedzieć w swoich fotografiach i